Zbliżają się długie jesienne wieczory. Jak można je spędzić? Na pewno pod ciepłym kocykiem, z dobrą książką i gorącą herbatą. Ale można także wstać z kanapy i wyruszyć z nami na pielgrzymkę do siedmiu klasztorów. Pomysł pielgrzymowania do siedmiu klasztorów żeńskich Tarnowa powstał całkiem niedawno. Jako Filipini chcemy nawiązać nim do tradycji pielgrzymowania, którą święty Filip praktykował w Wiecznym Mieście. Miał w zwyczaj odwiedzać siedem głównych kościołów Rzymu i w każdym z nich modlić się w różnych intencjach kościoła. Pragniemy zaprosić wszystkich naszych parafian, przyjaciół i sympatyków do wspólnego pielgrzymowania w nieco inny sposób. Tym razem będziemy poznawać miejsca, w których na co dzień żyją wspólnoty zakonne sióstr. Chcemy poznawać ich sposób życia, charyzmat, założycieli, podpatrzeć, jak się modlą i poznać najciekawsze zakątki i miejsca ich klasztorów. Pierwszą odsłonę naszej pielgrzymki rozpoczniemy w czwartek, dwudziestego szóstego września, mszą świętą o godzinie dziewiętnastej w kościele księży Filipinów. Zaraz po mszy wsiądziemy w autobusy i nimi udamy się do klasztoru sióstr przy ulicy Pszennej w Tarnowie. Tam spotkamy się ze wspólnotą, poświęcimy kilka chwil na wspólną modlitwę, zwiedzimy zakamarki klasztoru i prowadzonej przez siostry szkoły, spróbujemy klasztornych przysmaków i poznamy historię tego miejsca. Wszyscy jesteśmy zaproszeni, aby włączyć się także w dzieła apostolskie, którymi siostry na co dzień posługują w naszym mieście. W ciągu dnia korytarze tego klasztoru tętnią życiem. Pełno tu przedszkolaków i uczniów szkoły podstawowej. Ale niech to tylko zadzwoni ostatni dzwonek. Uczniowie udają się do swoich domów, a to miejsce na powrót staje się klasztorem, domem zakonnym sióstr Sacré-Cœur. Ups. Chcesz wiedzieć, co się kryje za tymi drzwiami? Pójdź z nami na pielgrzymkę do siedmiu klasztorów.
Pielgrzymka do siedmiu klasztorów. Już w najbliższy czwartek, dwudziestego szóstego września, start o godzinie dziewiętnastej mszą świętą w kościele księży Filipinów. Patronat honorowy nad wydarzeniem objął biskup tarnowski Andrzej Jeż.